Siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijam się przez ten prawacki bełkot w sieci. 32 lata planu Balcerowicza, największego bandziora, złodzieja, bandyty, zbrodniarza największego od czasów Hitlera, Stalina, Cezara i wszystkich razem wziętych. Najgorsze było po prostu największej kanali, jaka w tej ta Polska mogła tylko sobie wyobrazić możecie, to jest właśnie Balcerowicz. Także 89, tak, okrągły stół, liberałowie po prostu się dogadali z komunistami, tak, z byłą ubecją, która, jak wiadomo, rządziła tym krajem i zaczęli wprowadzać tak zwany kapitalizm. Największe kuriozum z tej całej sprawy było takie, że po prostu robotnicy, którzy na fali Solidarności tak wznieśli się, żeby obalać komunizm, byli pierwszą ofiarą tego kapitalizmu, czyli jakby to, co walczyli, przeciwko nimi się najbardziej obróciło. Także skutki planu Balcerowicza: masowe bezrobocie, alkoholizm i bandytyzm, tak? Jeżeli chodzi o bandytyzm, to młodzież zajmowała się takimi sprawami jak skoki na babcie, czyli babcie w pyski, gdzieś tam portfel i heja gdzieś tam za blok. Tam oczywiście babcia gdzieś tam po wypłacie, tam po rencie, tam z 200 zł jej zostało, tam z chleba, nie? Na chleb. Juma, czyli wyjazdy za granicę do Niemiec i tam okradanie sklepów, multimarketów, z ciuchów głównie na polskie rzeczy drogich. Często gdzieś tam na basenach ginęły również buty, te droższe, a do tego jeszcze tak zwana cyfra, czyli z kolei gdzieś tam ty cegłą w szybę samochodu i heja gdzieś tam spierdalać z radiem z samochodu, gdzieś tam łatwo to dało się spieniężyć. Było troszkę więcej pieniędzy niż wcześniej na chleb i tam wiadomo, głównie na alkohol. Także rozwój alkoholizmu też, gdzie tak właśnie dzięki temu bezrobociu całemu pokolenie robotników po prostu zaczęło wystawać po blokach, gdzieś tam z tanim winem w ręku za 3,20 i tak już wystawali do końca swoich dni. Do tego fala samobójstw jeszcze, wiele osób po prostu wpadło w taką depresję, że bez pracy ludzie byli przyzwyczajeni wcześniej do tego, że pracowali w jednym zakładzie, nagle dzięki Balcerowiczowi zostali po prostu bez pracy, bez środków do życia, popełniali samobójstwa. Tego w badaniach jakiegoś tam socjologów nie ma o tym. Czy jakichś innych lewicowych dziennikarzy, nie? Który tam dnia nie przepracował w fabryce, no ale się mądrze na temat robotników. Nie? Także jeżeli chodzi o Balcerowicza, to właśnie dziękujemy mu za to wszystko, nie? To właśnie to są skutki tego planu. Ten plan się po prostu nie udał, nie powiódł, doprowadził do jeszcze większej klęski niż za czasów II wojny światowej.
I jeszcze tutaj na koniec ważna rzecz powiem, bo liberałowie, czy tam zakłamani tam przez tę Wikipedię, próbują coś tam powiedzieć, że to się udało. To się nie udało, ten plan się nie udał, ponieważ dopiero jakiś taki odpływ tego bezrobocia dopiero nastąpił wtedy, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej, czyli tak w 2004, gdzie po prostu ci, którzy wtedy jeszcze przeżyli, mieli jakieś tam oszczędności, czy tam zapożyczali się, wyjeżdżali na zachód po prostu i kilka milionów Polaków, tych właśnie ludzi, którzy nie mogli przez ten plan Balcerowicza związać końca z końcem, wyjechało na zachód. Także ten plan Balcerowicza i wtedy dopiero się jakoś to zniwelowało to bezrobocie, także to nie jest tak, że plan Balcerowicza coś dał czy coś. To największa klęska gospodarcza od czasów, mówię, II wojny światowej, rozbiorów. Za to właśnie tych Balcerowiczy coś odpowiedzialne i te liberały wszystkie.